Dla podopiecznych Leszka Wójcika ostatni mecz w rozgrywkach był okazją na potwierdzenie swojej dominacji w kolejnym sezonie gry w Małopolskiej Lidze Juniorów. Na zakończenie rozgrywek szczypiornistom z PMOS-u przyszło się mierzyć z piątym zespołem tabeli Krakowiakiem Kraków. Początek niedzielnej rywalizacji był bardzo chaotyczny w wykonaniu obydwu stron. Zawodnicy mieli problemy z dobrym rozegraniem i notowali dużą liczbę strat. Najpierw nerwy opanowali gospodarze i to oni pierwsi zanotowali trafienia w tym spotkaniu. W szóstej minucie prowadzili już 4-0. Przyjezdni mieli duże problemy z przedarciem się pod bramkę Michała Wiatra. Zawodnicy z Chrzanowa prezentowali się bardzo dobrze w obronie i kontrowali. W ósmej minucie Dawid Skoczylas trafił z lewego skrzydła na 6-2. Szybko wypracowana przewaga sprawiła, że PMOS kontrolował przebieg meczu i z minuty na minutę powiększał prowadzenie. W 15. minucie w bramce gospodarzy pojawił się Bartosz Gajewski, który popisał się kilkoma niezłymi interwencjami. W 24. minucie przewaga gospodarzy wynosiła już 10 bramek. W końcówce pierwszej odsłony meczu podopieczni Leszka Wójcika jeszcze ją powiększyli i oba zespoły schodziły na przerwę przy wyniku 19-6 dla chrzanowian. Po zmianie stron zawodnicy z Krakowa nadal grali nieskutecznie. Naciskani przez dobrze dysponowaną defensywę goście rzucali niecelnie i często tracili piłkę w ataku. PMOS wciąż grał bardzo dobrze z kontry i jego przewaga rosła. W 39. minucie na tablicy świetlnej widniał wynik 25-8 i nikt nie miał wątpliwości, że kolejny mecz jest już wygrany. PMOS grał spokojnie, powoli wyprowadzał swoje akcje i trafiał rzut za rzutem. Zdeprymowani zawodnicy Krakowiaka źle rozgrywali swoje ataki, co było tylko wodą na młyn dla chrzanowian. W 55. minucie PMOS prowadził już 34-12 i przyjezdni tylko czekali na końcowy gwizdek sędziego. W samej końcówce gościom udało się dołożyć kilka trafień i ostatecznie spotkanie zakończyło się wysoką wygraną PMOS-u Chrzanów 39-16. Dzięki zwycięstwu w Małopolskiej Lidze Juniorów podopieczni Leszka Wójcika zagrają w ćwierćfinale Mistrzostw Polski Juniorów, które zostaną rozegrane od 7 do 9 lutego w Chrzanowie.